Hej, dzisiaj zrobię dla Was pyszny posiłek. Będzie właśnie bardzo dobry dla Waszych mięśni, ale też przesmaczny. Ostatnio pojawił się taki głos i też parę osób napisało do mnie wiadomość, że mało wyrafinowany posiłek pokazałem. No to teraz będzie kuźwa wyrafinowany. Oddaj fartucha. No oddała. Dobrze, to zabieramy się do gotowania. Gustowny fartuszek, prawda? Takie składniki będą nam potrzebne. To jest pesto. Akurat nie było tańszego, ale normalnie w Tesco kupuję najtańsze, jakie jest. Oprócz oczywiście indyka, który jest najdroższym składnikiem naszej potrawy, to pesto też jest jednym z droższych z tych naszych składników, ale jeżeli kupicie to powiedzmy właśnie w Tesco albo w innym tanim dyskoncie, to będzie was to kosztowało nie więcej niż 6-7 zł za takie opakowanie. Można korzystać z tego oszczędnie, to znaczy już 40 gram, a tutaj mamy prawie 200. Wystarczy na talerzu, żeby naprawdę czuć intensywny smak, także myślę, że się opłaca. Co zrobimy najpierw? Tu już nam się gotuje woda na makaron. Teraz go zważymy, tam akurat 100 gram. Dobra, jest to. Wrzucamy do gotującej się wody. Nieważne, czy gotujecie go al dente, czy możecie ugotować jak lubicie. Teraz będziemy sobie ważyć kurczaka, a konkretnie indyka. <laughs> To jest mielony indyk, więc on ma trochę tłuszczu, ale ta firma ma bardzo dobre jakościowo mięso, także polecam Wam Indykpol. To będzie 200 gram tego indyka.
Dobra. Tutaj nam się gotuje jeszcze ryż, to go na chwilę zdejmiemy. On nie będzie potrzebny do dania. I możemy sobie wrzucić. Ja smażę generalnie każde mięso na patelni, nawet nie nasmarowuję lekko olejem, tylko najczęściej dolewam trochę wody. Wtedy wrzucam mięso. Teraz co? Pokroimy sobie naszego pomidorka. Możecie go sobie pokroić jak tam chcecie, byle w miarę drobno. Ok. Jako że to jest dosyć tłuste mięso, to właśnie nie potrzebujemy tego tłuszczu wcale, on się nam wytopi i nic nam nie będzie przywierało. Oczywiście do tego przepisu możecie użyć jak najbardziej albo kurczaka, albo indyka, nie musi być mielony. Nawet niektórym pewnie bardziej by pasowały drobne kawałki po prostu pokrojone. To jest bez znaczenia. A trzeba teraz jeszcze zamieszać trochę nasz makaron. Ej, Magda.
Magda dotyka jedzenia Krzycha.
Jesteś wycięta. Ok, teraz będziemy ważyć nasze pesto. Akurat u mnie to jest nie za dużo. Trzeba je najpierw trochę pomieszać, żebyście sobie nie nałożyli samego oleju roślinnego. O, w ten sposób. Parujemy. I postarać się trzeba, żeby tak z głębi właśnie wyciągać, żeby nie sam ten olej roślinny, tylko razem z tą bazylią i z mielonymi orzechami. Są już Trochę się podsmażyło, ale jeszcze musi dobrze się zrumienić. Widzicie makaron, tam już mało wody zostało. W sumie już jest idealny, właśnie zrobiony al dente. Teraz go odsączę w szlaku. No, makaron możecie od razu wrzucić sobie do tego pesto, to nie jesteśmy szefami kuchni, kolejność nie ma tutaj większego znaczenia. Pomidora też od razu można dorzucić. Teraz możemy sobie dorzucić trochę, ja lubię suszoną cebulę. Trochę zmniejszyć gaz, żeby nam się nie przypaliło. Jeszcze tylko trochę oregano. Ale pachnie świetnie. Możecie zobaczyć, że to mięso z indyka, ono inaczej się smaży niż kurczak na przykład. Oczywiście mówię o mielonym, bo mielone z kurczaka czy z wołowiny zazwyczaj przy końcu smażenia robi się takie szarawe, a ono zachowuje tą różową barwę nawet jak już jest mocno przypieczone. Ja nie lubię zbyt mocno, więc już po prostu będę wyłączał gaz i nakładał. A teraz wezmę sobie naszą łyżkę i to wszystko wymieszam. Aha, jeszcze sól. Lubię mocno słone, nie żałuję sobie. I teraz to wszystko mieszamy. Oczywiście musimy dobrze wymieszać z tym naszym pesto, bo to jest kluczowy składnik tej potrawy. On nadaje cały smak, aromat. Więc dobrze mieszamy, żeby trochę tej zielonej barwy się pojawiło na reszcie składników.
No i tak to wygląda. Także bon appetit. A teraz jeszcze małe podsumowanie, bo spodziewam się, że na pewno pojawią się kolejne hejty, że co ja pokazuję? Przecież to jest nic skomplikowanego, tylko kurczak czy indyk z makaronem, a tamte dodatki to nic, nic takiego. Ale właśnie diabeł tkwi w szczegółach, bo to pesto to jest po prostu klucz do smaku tej potrawy, także spróbujcie, a na pewno wam zasmakuje. To jest potrawa jak najbardziej czysta. No, kulturysta by się jej nie powstydził, bo wiadomo, proteinki z kurczaka czy z tego innego mięsa, jakie sobie tam zastosujecie, węgle z makaronu. Mamy też warzywo w postaci tego pomidorka, no i zdrowe tłuszcze, bo tam mamy olej roślinny i trochę tłuszczy z orzechów. Zależy, jakie pesto sobie kupicie, czasem z pini, czasem z pistacji. To różnie tam dają, czasem nawet zwykłych ziemnych, ale nie bójcie się, pamiętajcie, orzech ziemny to też dobre tłuszcze, więc jeszcze raz smacznego.